Kurwa, ale ten
Nie. Chuj mam tego kładzika. Śmierdzi ten kładzik gównem. Raczej gówno, to jest Piotrek, to jest gówno.
Patrz, jaka broń, Michaś.
Nie widzę stąd auta.
Piotrek, teraz robisz, patrz, montaż, zbliżasz kamerę na mnie i dajesz tą muzykę Do you like that? No.
Jebany bait. Wayna. You swing. You swing, ok?
Rudolph the red-nosed reindeer had a very shiny nose, and if you ever
Ale to jest do cipy, kurwa!
you would even say it glows. All of the other reindeer used to laugh and call him names.
Rampa jest.
They never let poor Rudolph join in any reindeer game. Then one foggy Christmas Eve, Santa came to say, Rudolph,
Oh my goodness. O kurwa!
won't you guide my sleigh tonight? Then how the reindeer loved him as they shouted out with glee.
To macie
Rudolph the red-nosed reindeer, you'll go down in history.
Och. Och. Podpiszesz mi się na cyckach? Patrz.
Why you bully me?
Tak.
Nie wiem, co ta pułapka robi, co ją zrobiłem, ale chciałem zobaczyć.
No, na sobie przetestuj, nie?
No ale to właśnie chyba się nie wchodzi na to, tylko się strzela z tego, ja nie wiem, co to jest. No. Postawię jeszcze raz, co zabiło cię? No ale działa przynajmniej.
Yeah, boy!
Dobra, to świrus żegnamy.
Teraz tak. Wiesz, co to jest Beyblade?
Dziwny Indianiec z jakimiś kurwa kuklami w łapach. I kurwa ja, bo nie wiem, jak to nazwać.
Jaki kurwa Indianiec? Puc Apaczów tempa strzała.
Szukasz na SMKS. Prawie.
Rocking around Christmas tree at the Christmas party hop. Mistletoe hung where you can see every couple tries to stop. Rocking around the Christmas tree, let the Christmas spirit ring.
O!
Later we'll have some pumpkin pie and we'll do
Idziesz. O.
Wow.
some caroling.
Ups.
You will get us.
<laughs> Na lotriku się ani razu nie wywalić.
Aaaa!
Spadłeś?
Tak.
Teraz Josem jestem tutaj. Teraz idziemy tutaj. Robimy jumpa tutaj. Tutaj. Dwa. Tutaj, nie? <laughs> Roli poli. Tylko zeskocz.
Dobra, zaskoczyłem.
Teraz pojawiła się tutaj drabina. Idziemy do góry.
Przecież to irracjonalne.
Nieprawda.
Nie zrobiliśmy nic, żeby się tu pojawiło.
I no, poszliśmy tam dalej.
<laughs>
Dokonaliśmy mordu na jakichś potworach. Rozglądaj się. Zobacz, jak to fajnie wygląda wszystko.
Wow.
Jak wysoko jesteśmy i tutaj jak te korzenie i w ogóle elegancka sprawa. Very хорошо.